Na W, żebyśmy nie mieli czołgu.
Tak. Chodźcie, chodźcie do S W, chodźcie do S W, chodźcie do S W, słuchajcie, chodźcie do S W. Na trzy wchodzimy. Zmontowali, zmontowali, zmontowali. My podchodzimy do N W, podchodzimy do N W i na trzy walimy z N W. Raz, dwa i trzy. Dawajcie z górki, dawajcie z górki. Po G A, po G A, po G A. Kurwa, ale nas zastopowali. Cofamy, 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 cofamy.
Muruny nie gramy na wjazd.
Cofamy, cofamy, bijcie tych co w nas. Cofamy do S E, do S E, do S E, do S E, do S E. Do S E, trzymamy N W, trzymamy N W, trzymamy N W. Stopujcie N W, stopujcie N W. Ile macie do E, ile macie do E? Uważajcie, bo oni wchodzą, wchodzą, defki, defki. Jest okej?
Mamy.
Odleżcie. Ile macie do E, ile macie do E?
Jest, jest, jest.
Jest. Dobra, na trzy wchodzimy. Raz, dwa i trzy. Dawajcie, full, full na czołka, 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 full na czołka. Musimy to zabić, musimy to zabić, musimy to zabić. Rapid prawie padł, super, super. Uważajcie, bo zaraz pewnie B S ich będzie wchodził. Yy, brolujcie, brolujcie ich, brolujcie, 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 tylko tak shredder, shredder, shredder. Super, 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 shredder prawie padł. Nie palicie E, nie palicie E, cofnijcie, cofnijcie, bo oni zaraz będą wchodzić. Uważajcie na tego B S-a, pilnujcie B S-a. Dobra, słuchajcie, macie już E, macie już E?
Tak.
Na trzy wchodzimy, raz, dwa i trzy, teraz! Full, full N W, full N W, full N W, full N W, full N W. Dorzućcie damage, dorzućcie damage, super, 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 super.
Zeszło sporo, zeszło sporo.
I cofamy, cofamy, uważajcie, bo wchodzą, wchodzi B S, wchodzi B S,
Uwaga, wchodzą, wchodzą.
Nic nie wchodzi.
zajebiście zatrzymany. Piękna robota, kurwa. Piękna, piękna i cofamy, i trzymamy.
Polecam się.
Komu oblodzić?
Haha.
Panem to nie robi.
Chodź.
Odsuwajcie się po prostu
Zajebiście, cofnijcie, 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 cofnijcie.
Łap to, bo lutują.
osobami.
Łap to Ozzy.
Czekamy na... Dobra, schodzimy, słuchajcie, i naraz będziemy wchodzić. Na trzy na Westa, na Westa będziemy wchodzić, na trzy. Raz, dwa i trzy, na Westa, full West, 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 full West. Dobra, nie, nie pykło, cofamy, cofamy, cofamy na górkę, cofamy na górkę, cofamy na górkę, cofamy na górkę. Cofamy na górkę, cofamy na górkę, cofamy na górkę, nie lut, nie stójcie na lut. Cofamy na górkę, szybciej, szybciej musicie, szybciej to musicie robić. Dewki rzućcie tam na front, Te, Jankesowi heal, Jankesowi healka rzućcie. Cofaj Jankes, cofaj Jankes. Oni wyjeba... Dużo, defy, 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 bez, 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 bez.
Wchodzi.
Musicie uważać, kurwa, wiecie, że to jest B S. Słuchajcie, podchodzimy, schodzimy, schodzimy, schodzimy teraz, schodzimy teraz, schodzimy teraz, schodzimy teraz, idziemy do Westa, idziemy do Westa, bliżej, bliżej, bliżej.
Runę musimy jakieś wziąć. Za daleko Marka samego.
I na trzy wchodzimy, bliżej depsami, bliżej depsami.
Jesteśmy zatrzymani, jesteśmy zatrzymani.
Zatrzymali, zatrzymali nas.
Wiem, super. I teraz podchodzimy, bliżej, bliżej. I na trzy wchodzimy. Raz, dwa i trzy. Dawajcie, dawajcie, teraz, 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 yy, kurwa, na mnie, na, na, na mnie, na mnie, na mnie, na S W, na S W, na S W, dojebcie, na S W, dorzućcie na na S W, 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 na S W. Zajebcie tych, co nas na low, zajebcie, zajebcie tych, co nas, nas na low, zajebcie, zajebcie, cofamy, cofamy, cofamy. Pilnuj B S-a, pilnuj tego B S-a. Dark, Dark Path, uważajcie, bo zaraz będzie B S pewnie wchodził. Healujcie to, nie bądź, nie zostańcie tak z tyłu, nie zostańcie tak z tyłu. Podejdźcie bliżej S W, podejdźcie bliżej S W, podejdźcie bliżej, bliżej S W, bijcie tych melasów nas. Uważajcie, bo zaraz B S będzie wchodził. Słuchajcie, na trzy wchodzimy, na trzy wchodzimy. Raz, dwa i trzy, teraz, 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 teraz wchodzimy, teraz full to, full to, full to, full to, full to, full to. Dorzućcie tam damage, dorzućcie tam damage, dorzućcie tam damage. Uważaj, B S wchodzi, B S wchodzi, B S wchodzi, zatrzymajcie B S, zatrzymuj B S, zatrzymuj B S.
Kurwa, nie trafi.
Kurwa.
Dobra, spoko, jest okej.
Cały czas siedzieć.
Jest okej. Podejdźcie, podejdźcie, podejdźcie bliżej, jest West Z W i na trzy wchodzimy. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, przejdźcie to, przejdźcie czołka, przejdźcie czołka, przejdźcie czołka. I na trzy wchodzimy. Raz, dwa i trzy. Dawajcie na Ozjara, na Ozjara, na Ozjara, na Ozjara, na Ozjara. Wszystko w to, wszystko w to, wszystko w to, wszystko w to. Pięknie, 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 zabijcie tych nas, super. I to, uważajcie, rapid schodzi, dewki, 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 dewki. Dewki, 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 dewki. I cofamy, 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 cofamy. Uważajcie, bomb squad, bomb squad, kill na to. Jest super, dobra, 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 super. Odleczmy, odleczmy i podchodzimy S W, podchodzimy S W, podchodzimy S W, podchodzimy S W.
Jest git, jest git, ja cię trzymam.
Podchodzimy S W. Podchodzimy, słuchajcie, na trzy wchodzimy, na trzy wchodzimy. Raz, dwa i trzy. Na Ozjara, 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 wyjebcie na Ozjara. Super, padło im paru, padło im paru. I już y, zabicie tych na, zabicie tam, zabicie tam, zabicie tam. Q W, Q W, Q W, melasy zwłaszcza, melasy. Uważajcie, B, wchodź B, oni wchodzą, wchodzą, dewki na to, dewki, kill, kill, kill. Nie ma w ogóle nic, kurwa, nic nie leci, nic nie leci. Nic, kurwa. Obijajcie tych, co w nas, obijajcie tych, co w nas, obijajcie tych, co w nas. Podchodzimy do S W, podchodzimy do S W, podchodzimy do S W, podchodzimy do S W, podchodzimy do S W. Słuchajcie, na trzy będziemy wchodzić, na Westa. Raz, na S W, raz, dwa i trzy. Dawać teraz na Ozjara, teraz na Ozjara, teraz na Ozjara. Kurwa, no nie na Ozjara, tam, tam, zajebali się.
Nice, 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 jeden pad, jeden pad.
Dobra, super, super, super. Bijcie to, Q W, Q W, tych lowów, melasy, ku... Da, defy, defy na to! Kurwa!
Wyszedłem w C C K.
Ja pierdolę, zaj...
Mati, kurwa.
bijcie to, melasy, braulujcie się, melasy, braulujcie tych lowów, melasy, braulujcie to, bra braulujcie. Podchodzimy, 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 melasy, z tyłu jesteście za bardzo plecami, podejdźcie bliżej, podejdźcie bliżej i słuchajcie, na trzy, jeszcze nie, jeszcze nie, po, po G A, po G A, po G A, nie mam kurwa many. Dobra, mam manę. I słuchajcie, na trzy, na trzy full S W, raz, na bardziej na S nawet, raz. Uważajcie, dewki, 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 defy, defy, nic nie leci, kurwa. I na trzy, raz, dwa i trzy. Teraz, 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 teraz tych co w nas, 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 tych co w nas tutaj, tych co w nas, tych co w nas. Zabijcie to! Nie stójcie, zabijcie tych lowów, zabijcie, zabijajcie, zabijajcie, super.
Perma sześć pingu.
Zabija-
Nie mamy healerów.
Mogą wrócić, nie?
Bijcie, bijcie to, bijcie to, bijcie to, musimy wykończyć, wykończyć musimy. Braulujcie, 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 super, super.
Odpala się perma, będą wchodzić.
Defy tam! Popadali, popadali, super, super, pchamy to, blackjack, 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 blackjack. Pchamy to, pchamy to, pchamy to, wejdźcie na górkę, wejdźcie na górkę.
Trasmor, ja nie mogę tego wejść.
Wejdźcie na górkę, wchodźcie na górkę, na górkę wchodzi i na trzy wchodzimy na płytko. Raz, dwa i trzy, na Ozjara, na Ozjara, na Ozjara, na Ozjara, na Ozjara. Wszystko Ozjara, wszystko Ozjara, wszystko Ozjara, wszystko Ozjara. Oni też nie mają healerów. Braulujemy, zajeby, zajebać, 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 zajebać. Ion, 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 Ion.
Oni się ten montują.
Dobra, cofamy, cofamy, lutujemy, cofamy, lutujemy.
Na S W jest jakiś mały zerg, bierze od posta, jak coś.
Będą wchodzić na ten, będą wchodzić
Obracamy się I będziemy wchodzić na N W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wszystko na mnie, wszystko na mnie, wszystko na mnie, wszystko na mnie. Zabijcie to, zabijcie to. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
To zabił?
Bardzo ładnie. I bijemy sobie teraz to, co zostało tutaj. Wybijajcie ich.
Tego jeszcze jednego, tego jeszcze jednego.
Zabijajcie i obracamy, obracamy za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wszystko na mnie, wszystko na mnie, wszystko na koronę, wszystko na koronę, wszystko na koronę. Zabijajcie, zabijajcie. Bardzo ładnie. Wychodzimy do N, nie lutujcie, wychodzimy do N, wychodzimy do N, wychodzimy do N. Wychodzimy z...
Tanki musicie
I chodź na górkę, chodź na górkę, chodź na górkę. Heal na front, heal na front, chodź na górkę, heal na front, heal na front, heal na front. Deftanki patrzcie na, deftanki patrzcie, chodź ista, wejdź na górkę i chodź ista, wejdź, wejdź ista na górkę i chodź ista, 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 na mnie, na mnie, na mnie. Pinguję, heal N K, heal N K, obracam N K, chodź N K, chodź N K.
Plecy musisz.
Drugie, drugie, trzecie, czwarte N K, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, party drugie, trzecie, czwarte N K, N K, N K, N K, party pierwsze, pierwsze, west, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, west górki, west górki, west górki, west górki, west górki, west górki, west górki.
Nice, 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 nice.
I chodź westa, chodź westa z górki, chodź westa z górki, chodź westa z górki, dewki na ista. Chodź westa z górki.
Pilnuj E, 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 wchodzę.
Chodź westa z górki, chodź westa z górki, westa z górki, westa z górki, westa z górki, z górki, z górki, z górki, z górki, z górki, westa, z górki, westa, z górki, westa. Followujcie, followujcie. Spalcie O C K, chodźcie westa, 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 chodź westa, chodź westa, chodź westa z górki, west, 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 west. Dobra, odwróćcie na, odwróćcie na, uciekają, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na.
Ja trzymam Ultrain.
Tył Kamlana, party pierwsze, N, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, N, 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 perma, perma, zabijcie go. Dobra. Dobra.
W drugiej partii jedna osoba zginęła.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, chodź, chodź. S K, chodź Westa.
Zawracają.
Chodź Westa. Dobra, chodź ista, chodź ista, chodź ista. Jesteśmy w kanapce, chodź ista. Dewki, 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 dewki front, dewki front, dewki front. Chodź ista, chodź ista, chodź ista. Party drugie, trzecie, czwarte, ista. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ista, ista, ista. Głęboko, głęboko ista. Dobra, chodź, chodź, chodź. Party pierwsze, party pierwsze. Ista, ista, chodź, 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 chodź. Ista, i N, ściana, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Party pierwsze.
N,
ściana, N, ściana, N, ściana. Heal front i chodź ista. Chodź ista, chodź ista. Chodź ista, chodź ista. Defanki ista, defanki.
Heal na tył, heal na tył.
Heal na westa, heal na westa, heal na westa, heal na westa. Okej, chodź westa, odwróć, chodź Z W, chodź Z W, chodź Z W, chodź Z W.
I idziemy N W. Dwa, dwa razy N W.
Tutaj masz na portalówce tabo zmasowane, bez procentów.
A ile mają osób?
A na stepie mówię bez procentów, widzę ich.
Ale sety mają normalne, tak? Pod
E, tak, tak, tak. No, oni mają pod szybki cooldown, kurtki królewskie.
A i piki jakie?
E, już ci mówię, ze skałce, bo odjechałem od nich. E, tysiąc sto, tysiąc dwieście.
Dobra.
Nie mogę dogonić, jadą w stronę N.
A, to, to, to z dala od nas, że tak powiem.
<laughs> Pierwszy dywan.
Pilnujcie tyły, żeby szybciej było. Tyły, nie przody.
Słuchajcie, jak to, kto nie targa energii, to nie ma sensu, żeby zabiegł za nami na dismoncie, a Mori montuj.
Zonuję na Expansa.
Mm. Patrzcie, jak to zapierdalamy na tych dywanach.
Ta, ta bocisną do, do N, nie? Prosto z stepy.
Z wizji tak trzeba.
Jo, ale nie mają tam gate'a, nie?
Na, na stepę na N jest gate.
No i za ile będą zonować?
No już ci mówię. Bo oni, oni byli przy statiku mniej więcej.
No tak oblicz, piętnaście sekund, dwadzieścia. Nie zonujcie bez kola, nie zonujcie bez kola jak coś.
Nie, nie widzę bloba, póki co.
Ale już mieli prawo dojechać do gate'a?
Tak, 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 no, mieli prawo. Mogę ci na N pojechać, przytrzymać gate, to zobaczyć, co tam się dzieje.
Nie, raczej przezonowali, bo oni pewnie od posty też jadą. Dobra, możemy zonować. I oni nas dają do
Chować ci?
Tak, sfejkuj. Jak dasz radę sfejkować, to sobie.
Z tyłu podbiegnijcie na butach.
Uważajcie, bo oni zaraz będą wchodzić. Uważajcie, uważajcie, uważajcie.
Nie, przechodzą kolejnego czołka. A nie, to nie czołka.
Dobra, słuchajcie, na trzy walniemy na płat, na płysko, na płatko, na płatko, na płasko. Na trzy. Raz, dwa i trzy. Na płasko walimy, na płasko, na płasko, na płasko, na płasko, na płasko to, na płasko to. Wypierdolcie, wypierdolcie, wypierdolcie. Super, i teraz dewki, dewki, full dewki, full dewki, full dewki, full dewki, full dewki na front. Super, super, super. Melasy, mel, melasy obijajcie, melasy obijajcie, melasy obijajcie, melasy obijajcie, melasy obijajcie, obijajcie tych za nas, obijajcie tych za nas. Uważajcie, bo oni zaraz będą odwracać. Sprawdźcie, czy foodchecka macie. Uważajcie, idziemy do S E, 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 dewki, uważajcie, uważajcie, słuchajcie, na trzy, na trzy walimy full S W. Raz, dwa i trzy. Full S W, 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 full S W. Wypierdolcie na czołka, wypierdolcie, full na czołka, full na czołka, full na czołka, full na czołka. I przejdźcie to, przejdźcie czołka, przejdźcie czołka, pchajcie ich, przejdźcie czołka, pchajcie. Przejdźcie czołka, pchajcie, przejdźcie czołka, pchajcie. Pchamy, tak, tak, tak.
Raczej run, raczej run.
No,
Rana mają.
Od razu.
Ja go chciałem zabić.
No,
Kładę do kryształa.
Juhu.
Dobra.